Cześć, tu Dagmara Małgorzata, autorka Współczesnych samym sobie i zaczynamy audycję na żywo Współczesność Instant. Mam nadzieję, że będzie nam się dobrze wszystko nagrywało i że nie wyrzuci mnie za chwilę z Instagrama, co czasem się niestety dzieje. Ostatnio mi się to zdarzyło, nie do końca wiem dlaczego. Przestało po prostu mnie nagrywać. Nie wiem, czy tutaj mi się coś włączy, czy mi się nie włączy. Łączy mi się, czy mi się nie łączy. Wszystko chyba mam połączone. Chyba tak. Mam nadzieję, że tak. Dobra. No to zaczynamy nagrywanie Współczesności Instant. Współczesność Instant, audycja na żywo, inspirowana książką Współcześni samym sobie. Codzienność bywa skomplikowana. Są dwie części książki, dwie części współczesnych. Współcześni samym sobie, opowieść o codziennych katastrofach i Współcześni samym sobie, codzienność bywa skomplikowana. Książki można czytać w dowolnej kolejności. Linki do książek macie w moim bio na Instagramie, a na YouTubie tutaj dodam Wam w opisie. Tak, w opisie filmiku dostaniecie ode mnie idealne rozwiązanie, idealną możliwość dotarcia do książek. A teraz już zaczynamy bez zbędnego wijania w bawełnę. Odcinek 21. Cel, plan, akcja, kwota, zaangażowanie. Muszę dodać, że we Współczesnych samym sobie nie mamy rozdziałów, mamy przelewy. Przelew 21. Za co? Za cel, plan, akcja. To brzmi mało gramatycznie. Kwota, zaangażowanie. Ok, i teraz przeczytam Wam cytaty. Pamiętajmy o tym, że każdy, jeśli chce, znajdzie milion wymówek, a tylko nieliczni znajdą powody do działania. Wszystko, co robimy i co w rozrachunku nie przybliża nas do celu, zapewne nas od tego celu oddala. Mocne, czy tak faktycznie jest? Czy powinniśmy zaciskać zęby, kiedy mamy jakiś plan? Czy powinniśmy być elastyczni? O tym mniej więcej będzie dzisiejsza audycja. I jeszcze cytat, ale to już cytat Theodora Roosevelta. Jedyną wartością, która odróżnia jednego od drugiego, kluczem przenoszącym jednych w kierunku ich dążeń, gdy drudzy grzęzną w bagnie przeciętności, nie jest talent, wykształcenie lub błyskotliwość intelektualna. Jest nim samodyscyplina. Z samodyscypliną wszędzie wszystkie rzeczy są możliwe. Bez niej nawet najprostszy cel wydaje się nieosiągalnym marzeniem. Samodyscyplina to najgorsza z przyjaciółek E. Nie było im po drodze, a jeśli już, to rzadko. E chciałaby częściej spotykać się z samodyscypliną, ale zbyt często zabierają na kawę słomiany zapał. Jeszcze raz muszę to przeczytać. W ogóle skiepściłam totalnie. Nie używam tego słowa na co dzień.
Zauważam, że kiedy włączam kamerę, mówię rzeczy, których nie powinnam mówić, których nie używam na co dzień. Jednakowoż poprawię się, chcę jeszcze raz przeczytać ciekawy cytat z tego rozdziału. Samodyscyplina to najgorsza z przyjaciółek E. Nie było im po drodze, a jeśli już, to rzadko. E chciałaby częściej spotykać się z samodyscypliną, ale zbyt często zabiera ją na kawę słomiany zapał. Okej. Powinniśmy mieć świadomość naszych ułomności, powinniśmy mieć świadomość naszych mocnych stron, powinniśmy wiedzieć, co jest naszym największym minusem i kiedy coś sobie planujemy, mamy jakieś cele, to powinniśmy zaangażować w to wszystko zaangażowanie. Tutaj koziołek słowny wykonany specjalnie. Mam wrażenie, że funkcjonujemy w takim świecie, w którym dość często chcemy zrobić coś już teraz, mieć coś na już, na pstryk. Widzę to u młodych ludzi, ale takich młodziutkich, wiecie, dziesięciolatków, takich dzieciaczków. I dzieciaczki mają tak, że kiedy <clears throat> widzą jakiś problem, już tak te dziesięcioletnie, jedenastoletnie dzieci, widzą, że już będzie trzeba trochę podziałać, trochę pogłówkować, to już mają takie: o Boże, ja nie umiem, mi się nie chce, ja nie będę tego robić. I to jest wywołane raczej tym, że wiedzą, iż będą musiały poświęcić trochę więcej czasu na działanie. Tymczasem zdarza się również tak, że jeśli to jest coś, co lubią robić, jakaś taka kwestia związana z tym, co one lubią robić, to jest takie okej, mogę nawet przy tym siedzieć godzinę i nawet nie zauważę, kiedy mi zleciał ten czas i to jest w porządku. Wiedzą, co chcą robić, wiedzą, czego nie chce im się robić i mają taki jasny podział. Oczywiście dla osób, które z nimi przebywają, to może być dość męczące, ponieważ trzeba ich przekonywać do robienia niektórych rzeczy. No cóż, w takim systemie żyjemy. Oczywiście nie chcę tu nic zwalać na system, po prostu tak luźna jakby taka rozmowa, luźne spojrzenie na sytuację, żeby nie było, że to są jakieś prawdy objawione, są jakieś opinie, pewnego rodzaju rozważania, do których możecie się odnieść w waszym wydaniu, czyli możecie stwierdzić, ok, też tak myślę, ok, też tak nie myślę, cokolwiek. Chciałam też zaznaczyć do osób, które mnie widzą, najmocniej was przepraszam za wory pod oczami. Istnieją u ludzi wory pod oczami, zwłaszcza kiedy się nie wyspali. Ale kontynuując, wracając do audycji, będąc dorosłymi ludźmi, możemy już sobie wybrać, co chcemy robić. Możemy robić to bez względu na to, czy mamy za to dobre, odpowiednie wynagrodzenie, czy nie. Ale działanie, jakie sobie wyznaczymy, To jest jedno, <clears throat> a to, co robimy, to jest drugie. Bardzo często mamy super zapisane rzeczy na kartce, a potem tego to się nie przekłada. Często jest tak, że kiedy widzimy, że w jednym jakimś aspekcie zawaliliśmy, nie daliśmy rady, nie poradziliśmy sobie, normalka. Zupełnie normalna sprawa, to tłumaczymy to dzieciakom. Nie musisz być dobry we wszystkim, prawda? Nie musisz być dobry z polskiego, matematyki, fizyki, chemii, ze wszystkiego. Wybierz sobie 2, 3 przedmioty, z których będziesz dobry, na które masz zajawkę i po prostu w tym sobie bądź. A cała reszta dowiedz się czegoś, miej świadomość czegoś, zrozum coś, ale nie musisz wiedzieć wszystkiego, nie musisz mieć samych piątek, szóstek czy nawet czwórek z niektórych przedmiotów. Bądź na lekcjach, słuchaj, staraj się coś zrozumieć, ale nie musisz być omnibusem, a od siebie wymagamy często perfekcjonizmu, który jest właśnie czymś takim, co można podpiąć pod bycie piątkowym, szóstkowym uczniem. Nie musicie być piątkowi i szóstkowi. Oduczmy się tego, że jeżeli coś nam nie wyszło, to znaczy, że jesteśmy skończonymi debilami. Nie jesteśmy. Jesteśmy po prostu ludźmi, którym czasem coś wyjdzie, a czasem coś nie wyjdzie. I to nie jest tak, że ludzie, których podziwiamy, zawsze robili rzeczy, które im wychodziły. Zawsze robili rzeczy, które im wychodziły. Dobrze powiedziałam? Chyba tak. Więc tak nie jest. Po prostu ci ludzie robili rzeczy. Raz im coś wyszło, raz im coś nie wyszło. My widzimy efekt finalny. Teraz dzięki internetowi w dużej mierze możemy zobaczyć tę drogę. Możemy zobaczyć ten plan działania. Możemy się w to wczuć, możemy przeczytać czyjąś biografię, możemy się dowiedzieć, że ktoś zadbał o ten, o ten i o ten aspekt swojego życia, a o tym w ogóle zapomniał. Teraz bardzo często mówi się o tym, że jeśli planujesz sobie jakieś 5 zadań na dany dzień, to niech to będą 2 zadania stricte związane z Twoim zawodem, 2 zadania z Twoim rozwojem, czy tam jedno zadanie z Twoim rozwojem, jedno z Twoją duchowością i jedno związane z Twoim zdrowiem, żeby wszystko, co robimy, było jakoś zbalansowane, bo o tym balansie często zapominamy, zaczynamy pracę, pracujemy, działamy, jeszcze poza tym, że pracujemy na zwykłym etacie, jeszcze rzucamy się w wir pasji, która też w pewnym sensie po pewnym czasie po prostu przynosi nam dochód, więc jesteśmy tym trochę zachłyśnięci i chcemy w to iść, bo wiemy, że dzięki temu będziemy mieli fajniejsze wakacje, ale właśnie tutaj też jest taka dość istotna sprawa związana z wakacjami. Nie wiem, czy zauważyliście, jak czasem dzieciaki siedzą w telefonach na wakacjach z rodzicami i wcale nie są z tych wakacji zadowoleni. No to wynika tylko i wyłącznie z tego, że zazwyczaj, że jednak w ciągu roku przez te parę miesięcy człowiek nie miał czasu dla tych dzieci, nie rozmawiał z nimi, więc z jakiej okazji nagle na wakacjach ma być fajnie, skoro ze sobą nie rozmawiamy na co dzień, to o czym mamy rozmawiać na tych wakacjach, więc każdy robi to samo, tylko w innym miejscu, czyli wszyscy siedzą w telefonach. To znaczy, to jest wielka generalizacja i wcale tak być nie musi.
Ale tak też się zdarza. Dobrze byłoby być wyczulonym na tych ludzi, z którymi spędzamy swoje dni, takie codzienne, bo ci ludzie są z nami zawsze, widzą nas w lepszych, gorszych nastrojach. Te nasze cele, plany, zaangażowanie, które w to wszystko wkładamy, powinny również odnosić się do naszej codzienności, do tego. To znaczy, ja wiem, że są ludzie, którzy nie muszą pracować nad swoim charakterem i którzy w swojej codzienności są boginiami i boginami. Ale czasem po prostu miewamy jakiś taki gorszy nastrój, gorsze nastawienie do czegoś i dajemy popalić tym ludziom, którzy są najbliżej. W związku z czym wydaje mi się, że dobrze byłoby, gdybyśmy jednak pomyśleli o tym, że hej, stop, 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 stop. Może bym też trochę popracowała nad swoim charakterem, zastanowił się, zastanowiła, co mogę fajnego zrobić dla tych ludzi wokół mnie. Wiecie, ci ludzie wokół nas są najistotniejsi poza nami, poza mną, ludzie wokół mnie są najistotniejsi dla mnie, więc dobrze byłoby, żeby wykombinować jakiś cel, mieć jakiś plan, zacząć go realizować, zaangażować się w to, żeby wszystkim nam w naszym małym grajdołku było fajniej, lepiej. Chociaż szczerze powiedziawszy nie używam słowa grajdołek. Raczej używam słowa mały świat. Te nasze małe światy są bardzo ważne i poza tym, że mamy wielkie plany i wielkie cele w związku z podbiciem świata, na przykład rynku literackiego, na przykład rynku muzycznego, cokolwiek, to jest jedno. Miejmy to. Miejmy te plany, które są związane z tym, że teraz pracuję załóżmy jako ktoś z obsługi klienta, a potem chcę być kierownikiem. Miejmy ten plan w sobie. Ale miejmy też taki plan, że okej, później przychodzę do domu zmęczony, zmęczona, mam tę chwilę na oddech, ale też mam cel, plan i zaczynam działanie względem ludzi wokół mnie. Taki cel i taki plan, który sprawi, że wszystkim nam będzie lepiej się funkcjonowało, czyli że dzisiaj zagram grę planszową z uśmiechem, z radością, bez gadania, gderania, cokolwiek. Dzisiaj z bliskimi zrobię coś innego, pójdę na kolację gdzieś albo zrobię pyszną kolację. Tutaj nie chodzi tylko nie mówię to tylko do ludzi, którzy mają jakiegoś berbecia, którym biega w domu, tylko czy mają bardzo malutkie dziecko, z którym nawet nie wiedzą, jak funkcjonować do końca. Także chodzi mi też o każdą parę, która sobie funkcjonuje w podwójkę, że tak powiem. Chodzi mi też o każdą osobę, która sobie mieszka sama. Wymyśl sobie coś takiego, że tym razem nie zaśniesz z paczką chipsów przed Netflixem, a okej, dzisiaj sobie fajnie ogarnę mieszkanie, zapalę świeczkę, puszczę super muzę i będę sobie tańczył, tańczyła, cokolwiek. Wiecie, chodzi o to, żebyśmy w tym naszym właśnie małym świecie też zadbali o te detale, o ważne kwestie.
Wyznaczmy sobie czas na pracę, wyznaczmy sobie czas na przyjemności w domu, przyjemności takie rodzinne, przyjemności samemu ze sobą. I wiem, że kiedy jeszcze właśnie, bo jeżeli mieszkamy sami, to to jest wszystko takie dość z jednej strony proste, z drugiej strony trudne. Proste dlatego, że tylko my jesteśmy jakby wyznacznikiem tego, co będziemy robić, tylko nasze chęci i niechęci. I czasem jest tak, że po prostu stwierdzamy, dobra, nieważne, zostaje tak jak jest, nie będę nic robić, czy jestem tu tylko ja. Nie tylko, aż ty. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, kiedy jest się z rodzinką, jest więcej niż dwie na przykład osoby, czyli 2 plus 1, 2 plus 2, cokolwiek. To mamy takie, o rety, już niech te dzieci idą spać, ja chcę posiedzieć po prostu, niech ona mnie zostawi, bo ja chcę chwilę dla siebie mieć. Więc trzeba znaleźć w sobie po pierwsze taką przestrzeń na to, żeby chcieć coś zrobić z tymi bliskimi ludźmi. Jak jest się we dwoje, to też czasem jest tak, że ktoś jest bardziej zmęczony, mniej, gdzieś ta energia nie jest taka wyrównana. Więc też trzeba gdzieś o to zadbać, żeby w pewnym aspekcie fajnie to się połączyło. To wszystko wymaga tego, wymaga pewnego planu. Tu nie chodzi o to, żeby te takie totalnie życiowe plany też siadać i rozpisywać z notesem, a potem się wkurwiać, że nie wyszło. Ale chodzi o to, żeby mieć to w głowie, żeby pomyśleć sobie, okej, z jednej strony zawód, kariera, w ogóle słowo zawód, tak wieloznaczne, prawda? Często to życie zawodowe nas zawodzi, kochani. Dlatego teraz tyle się mówi o tym, żeby działać z poziomu pasji, z poziomu tego takiego wewnętrznego chcę, z tego powodu, z takiego powodu, który jest spójny z nami. I tutaj nie będzie tak, że nagle wszystko będzie szło jak z płatka, bo to po prostu sprawi, że w złych chwilach będzie nam łatwiej przetrwać i przebrnąć, pójść dalej. Ale to i tak jest zapierdol dla jasności. To nie jest coś, co się robi, bo się chce i ciągle się chce. Nie. Tutaj chodzi tylko o to, że w takim momencie, kiedy będzie nieciekawie, to będzie trochę łatwiej zrobić następny krok, trochę łatwiej coś zrobić, bo to czujemy, bo to jest nasze, bo jest moc. Więc z tego powodu o tym się mówi, żeby ten jakby nasza praca nie okazała się zawodem, takim stricte zawodem, że Boże, co ja tu robię od 10 lat w tej samej firmie, ja już nie mam siły, ja już nie chcę tu być i żeby nie było tego takiego wypalenia.
Chociaż przy zawodzie z pasją, przy działaniu z pasją też może być wypalenie, więc to wszystko są tematy rzeki, o których można byłoby mówić, mówić i mówić. A tutaj chciałam Wam wspomnieć o tym, że jeśli mamy jakiś cel, mamy jakiś plan i zaczynamy działać, czyli akcja się zaczyna, to ważne jest zaangażowanie. I bardzo istotne jest to, żeby wiedzieć, że na przykład nie jesteśmy ludźmi, którzy będą wstawać o 5 rano. To się kurwa nie wydarzy, to nie ja. Żebyśmy mieli świadomość, że okej, wszyscy mówią, że no tak, muszę teraz dbać o sen, chodzić od tej do tej spać, a za chy przez 20 lat załóżmy, czy przez 10 lat chodziliście spać o 1 w nocy i wstawaliście o 10, bo tak wam pozwalała wasza praca. Bo jesteście barmanem na tym dancingu, nie wiem, cokolwiek. Nie zmieniajcie tego wszystkiego po prostu, bo teraz trzeba się dostosować. Dostosujcie na początku wasz plan do waszych możliwości, faktycznych możliwości, czyli początkowo pomyślcie sobie, ok, dajmy na to, dzieciaki są w szkole, ja zamiast sprzątać przez godzinkę będę robiła swoje. Siadam, robię sobie swoją pyszną herbatę i zapisuję pomysły. A potem po kolejnym tam po paru dniach siadam i okej, to który z tych pomysłów mogę zrobić na tak, znowu poświęcając godzinkę w ciągu dnia. Nie musimy robić rewolucji, idźmy drogą ewolucji. Po prostu w naszym podejściu do działania. Zmieńmy coś. Sama widzę po sobie, po tym jak rozmawiam z różnymi znajomymi, mniejszymi, większymi, bliższymi, dalszymi, że wiele osób jest zdecydowanych na to, żeby coś robić, ale brakowało im właśnie takiej osoby, na przykład mnie. To jestem ja akurat u nich, które powiedzą, dobrze, zrób to, spróbuj, to jest super. Uważam, że jesteś fantastycznym osobą, fantastycznym człowiekiem, fantastyczną osobą, która da radę. Ja w ciebie wierzę, ty w siebie wierzysz, widzę, że masz pomysł, działaj. Bo też mam znajome, które mają fantastyczny fach w ręku, fach w ręku i to też jest tak powiedziane mocno, ale tu chodzi o to, że one potrafią coś zrobić, ale tego, ale robią to tak zajawkowo, nie działają według żadnego planu, po prostu to jest jakaś zajawka i kiedy im mówię, że mogłyby zacząć pokazywać to światu, bo to jest piękne, bo to jest cudowne, bo to jest warte uwagi, bo można by było ruszyć, że tak powiem, z kopyta z tym, to jest takie nie, po co, nie, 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 ja to robię dla siebie, ja jeszcze teraz nie chcę. I wiem, że te osoby po prostu nie są gotowe na to, żeby coś takiego robić, żeby działać w takim kontekście, w kontekście też trochę takim medialnym, bo social media. Nie każdy chce pokazywać twarz, nie każdy czuje, że jest w stanie zrobić coś, co będzie warte uwagi.
Uważam, że powinniśmy próbować, powinniśmy się starać i powinniśmy pamiętać, że każdy plan da się zmienić i powinniśmy wiedzieć, dlaczego chcemy coś robić. To tyle, bo już się rozgadałam. Trzymajcie się ciepło. To była audycja na żywo Współczesność Instant, odcinek 21. Cel, plan, akcja. Wszystkie linki są w opisach albo w bio w Instagramie, albo w opisie filmiku na YouTubie. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie. To mówiłam ja, Dagmara Małgorzata, wasza autorka Współczesnych samym sobie. Buziaki.